Bomba trzęsienia ziemi, która zatopiła niezniszczalny niemiecki pancernik. Na lodowatych wodach północnej Europy pojawiło się monstrum, które wydawało się nie do pokonania. Gdy z pochylni w Wilhelmshaven sunęła się gigantyczna sylwetka nowego niemieckiego pancernika, wszyscy obecni wiedzieli, że rodzi się coś więcej niż zwykły okręt wojenny. To był Tirpitz, stalowy kolos, dłuższy niż trzy boiska piłkarskie ustawione jedno za drugim. Obudowany pancerzem grubszym niż niejedna twierdza na lądzie, uzbrojony w działa zdolne zmieść z powierzchni morza każdy aliancki okręt w promieniu ponad 30 kilometrów. Już sam huk jego pierwszego wystrzału testowego niósł się echem jak grzmot nad całym wybrzeżem. A marynarze opisywali to wrażenie tak, jakby ocean rozrywał się na pół. W Berlinie nazwano go dumą Kriegsmarine. A sam Hitler miał powtarzać, że ten okręt stanie się straszakiem dla Wielkiej Brytanii i gwarantem niemieckiej dominacji na północy. Brytyjczycy reagowali na wiadomości o jego istnieniu zupełnie inaczej. Dla nich Tirpitz był widmem, które mogło sparaliżować kluczowe konwoje płynące do Związku Radzieckiego. Wystarczyła sama pogłoska o tym, że okręt opuścił fiordy Norwegii, aby całe alianckie formacje zmieniały trasy, a kapitanowie statków handlowych czuli zimny pot na karku. Dla niemieckich marynarzy wejście na pokład tego kolosa było jak dołączenie do elitarnej gwardii. Służyli nie na zwykłym okręcie, lecz na legendzie tworzonej na ich oczach. Tirpitz wchodził do gry niczym nowy bóg mórz, a jego imię miało już wkrótce budzić strach, od Arktyki aż po Atlantyk. Od pierwszych chwil istnienia Tirpitz stał się nie tylko okrętem wojennym, ale przede wszystkim narzędziem psychologicznym. Churchill, który doskonale wiedział, jak krucha jest linia zaopatrzeniowa pomiędzy Ameryką a Europą, traktował niemieckiego kolosa jak najgroźniejszego przeciwnika na wodach północnych. W jego gabinecie, wśród setek raportów i meldunków, jedno pytanie powtarzało się jak obsesja Gdzie jest Tirpitz? Dla brytyjskiego premiera nie miało znaczenia, czy okręt faktycznie wyszedł w morze, czy stał zakotwiczony w norweskim fiordzie. Samo jego istnienie zmuszało Royal Navy do utrzymywania w pogotowiu potężnych sił, które mogłyby zostać skierowane na jego trop. To właśnie dlatego na północnych konwojach, przewożących tysiące ton sprzętu wojennego do Związku Radzieckiego, panował wieczny niepokój. Każdy kapitan wiedział, że gdzieś za linią horyzontu może czaić się potwór, którego działa o kalibrze 380 mm potrafią jednym strzałem zatopić krążownik, a pancernik zmienić w płonące piekło. Tirpitz, choć rzadko opuszczał bezpieczne fiordy, zyskał przydomek samotu, tak samotny strażnik północy. Sytuacja była tak poważna, że nawet planowanie operacji desantowych w Arktyce czy zabezpieczenia Murmańska podporządkowywano pytaniu, czy Tirpitz nie zdecyduje się nagle na wyjście w morze. Admiralicja brytyjska opracowała całe serie symulacji i przewidywań: ile godzin zajmie gigantowi wypłynięcie z jak szybko może osiągnąć pełną prędkość 30 węzłów, ile eskortujących niszczycieli będzie mu towarzyszyć. Wszystko po to, aby znaleźć choć najmniejszy margines przewagi, gdyby doszło do bezpośredniego starcia. Dla niemieckiej propagandy Tirpitz był bezcennym narzędziem. W gazetach i kronikach filmowych przedstawiano go jako niezniszczalną twierdzę, dowód technicznej doskonałości III Rzeszy i symbol tego, że nawet na morzach Niemcy są w stanie rzucić wyzwanie Imperium Brytyjskiemu. Każdy nowy raport o nieudanym ataku aliantów wzmacniał legendę niezatapialnego pancernika. Jednak za tą fasadą pewności siebie kryła się też nerwowość. Dowódcy Kriegsmarine doskonale zdawali sobie sprawę, że tak wielki kolos nie może pozostawać w wiecznym ukryciu. Jego rola musiała być aktywna: uderzyć, zniszczyć, zasiać panikę. A to oznaczało, że wcześniej czy później Tirpitz stanie się celem nie jednej, lecz całej serii desperackich operacji brytyjskich. Brytyjczycy bowiem wiedzieli, że nie mogą pozwolić, by ten stalowy gigant kiedykolwiek działał swobodnie na Atlantyku. Lato 1942 roku. Arktyka, gdzie fale lodowatego oceanu uderzały z wściekłością o burtę każdego statku, stała się sceną jednej z najbardziej dramatycznych tragedii wojny morskiej. Konwój PQ-17, składający się z 35 statków handlowych i eskorty, wyruszył z Islandii z misją dostarczenia niezbędnych zaopatrzeń do Związku Radzieckiego. Na pokładach znajdowały się czołgi, samoloty, amunicja, paliwo i żywność. Wszystko, co miało pomóc frontowi wschodniemu wytrzymać niemiecką ofensywę. Alianci wiedzieli, że podróż będzie niebezpieczna, ale wierzyli, że silna eskortowa osłona z krążownikami i niszczycielami wystarczy. Jednak na horyzoncie nie czaiły się tylko niemieckie u czy eskadry Luftwaffe. Największym zagrożeniem był cień. Potężny Tirpitz, zakotwiczony w norweskim fiordzie, gotów w każdej chwili wypłynąć i uderzyć kiedy brytyjskie dowództwo otrzymało meldunek, że Tirpitz przygotowuje się do akcji. W Londynie zapadła decyzja, która miała tragiczne skutki. Admiralicja, obawiając się rzezi całego konwoju, wydała dramatyczny rozkaz. Dispers konwój. Statki handlowe miały rozproszyć się i ratować na własną rękę, licząc, że część z nich zdoła dotrzeć do celu. To oznaczało jednak koniec zorganizowanej obrony i wystawienie każdego transportowca na samotną walkę z morzem i wrogiem. Skutek był katastrofalny. Niemieckie ubuty i bombowce nurkujące jak sępy dopadły rozproszone jednostki. Jedno po drugim alianckie statki stawały w płomieniach, a załogi walczyły o życie w lodowatej wodzie. Z 35 transportowców aż 24 poszły na dno. Tysiące ton sprzętu i zaopatrzenia przepadło a wraz z nimi setki marynarzy. I co najstraszniejsze, Tirpitz praktycznie nie musiał się ruszyć. Sama plotka o jego ruchu, sama świadomość, że gdzieś za mgłą i falami może pojawić się sylwetka niemieckiego giganta, doprowadziła do katastrofy konwoju PQ 17. Brytyjczycy mieli dowód, że pancernik działał jak broń psychologiczna o sile większej niż salwa jego dział. Dla Churchilla była to jedna z najbardziej gorzkich porażek. Brytyjska prasa grzmiała, że przez strach przed jednym okrętem alianci utracili olbrzymi transport, a Związek Radziecki miał odczuć dramatyczne braki w dostawach. Dla Niemców było to zwycięstwo propagandowe, które wzmocniło legendę niezniszczalnego Tirpica i sprawiło, że w Londynie słowo Tirpic brzmiało jak przekleństwo. Po tragedii konwoju Piki w Londynie nikt nie miał już wątpliwości Tirpic musiał zostać wyeliminowany choćby wymagało to najbardziej desperackich środków. Klasyczne bombardowania z powietrza kończyły się niepowodzeniami. Fiordy Norwegii, w których Kolos się ukrywał, były naturalnymi fortecami, otoczone górami, z powitem głą, osłaniane przez potężne baterie przeciwlotnicze i sieci przeciwtorpedowe. Royal Navy postanowiła więc sięgnąć po rozwiązanie z pogranicza szaleństwa i geniuszu, atak komandosów na samym dnie morza. Plan nazwany operacją Source Zakładał użycie miniaturowych łodzi podwodnych typu AX. Były to jednostki, które wyglądały jak zabawki przy Tirpicu. Mierzyły zaledwie kilkanaście metrów długości, a w ich wnętrzu mieściło się dwóch do czterech marynarzy. Jednak ich siłą były niepozorne ładunki wybuchowe zwane side charges, które mogły zniszczyć stalowy kadłub nawet największego pancernika. We wrześniu 1943 roku sześć takich miniaturowych okrętów wyruszyło na najbardziej ryzykowną misję wojny morskiej. Ich trasa prowadziła przez zdradliwe wody, pełne niemieckich patroli i pulminowych. Już sama podróż była gechenną: ciasnota, brak tlenu, woda przesączająca się do wnętrza i świadomość, że każdy błąd skończy się śmiercią w ciemnych głębinach. Trzy jednostki nie dotarły na miejsce. Jedna zaplątała się w sieci, inna została zatopiona, a kolejna musiała się poddać. Jednak dwie, X6 i X7 zdołały przedrzeć się do tromso i pod osłoną nocy podpełznąć wprost pod brzuch tirpica. Tam komandosi umieścili ładunki, wiedząc, że prawdopodobnie nie zdołają uciec. Niemcy dostrzegli intruzów, ruszyły reflektory i strzały, a w końcu miniaturowe okręty zostały zmuszone do wynurzenia. Załogi wzięto do niewoli. Chwilę później fjord zatrząsł się jak podczas prawdziwego trzęsienia ziemi. Eksplozje poderwały gigantyczny kadłub pancernika, rozrywając jego zbiorniki paliwa, niszcząc generatory i wyrywając z mocowań wieżę artyleryjską Dora. Tirpitz nie zatonął, ale jego wnętrze przypominało pobojowisko. Do kadłuba wdarły się tysiące ton wody, a okręt musiał zostać osadzony na mieliźnie, aby nie przewrócił się na bok. Misja komandosów kosztowała życie i wolność wielu z nich, lecz udowodniła, że stalowego kolosa da się zranić. Tirpitz, choć wciąż dumnie unosił się na wodzie, na kilka miesięcy został wyłączony z działań. W Londynie odetchnęli z ulgą. Legenda niezniszczalności pancernika została złamana, a Churchill po raz pierwszy miał nadzieję, że bestie naprawdę da się posłać na dno. Po ciosie zadanym przez miniaturowe okręty podwodne w 1943 roku, Tirpitz przez wiele miesięcy przechodził naprawy. Niemcy wiedzieli, że alianci nie dadzą mu spokoju, dlatego otoczyli go jeszcze silniejszą osłoną. Ustawiono nowe działa przeciwlotnicze, wzmocniono sieci przeciwtorpedowe i rozbudowano system maskowania dymnego, który potrafił w kilka minut zasłonić cały fiord gęstą, nieprzeniknioną zasłoną. Ale Brytyjczycy mieli już nowy plan. Tym razem postanowili uderzyć z nieba. Operacja Tungsten została przygotowana na wiosnę 1944 roku. Royal Navy rzuciła do akcji flotę lotniskowców, z których miały wystartować dziesiątki samolotów bombowych i myśliwskich. Celem było nie tylko uszkodzenie pancernika, ale i złamanie jego morale. Pokazanie, że nawet ukryty w fiordach Kolos nie znajdzie bezpiecznego schronienia. O świcie 3 kwietnia niebo nad Norwegią przecięły sylwetki Ferry Barakuda, bombowców torpedowych uzbrojonych w ciężkie bomby przeciwpancerne. Osłaniały je myśliwce Helkaty i korsery, które z rykiem silników nurkowały w kierunku niemieckich stanowisk obronnych. W fiordzie rozległ się alarm, a niemieccy artylerzyści w popłochu chwycili zadziała przeciwlotnicze. Tirpitz ożył. Jego pokład zadrżał, a lufy kalibru 150 i 88 mm zaczęły pluć ogniem w stronę nadlatujących maszyn. Alianci nadlecieli falami. Pierwsza fala przebiła się przez zasłony dymne i rozpoczęła bombardowanie. Na pokładzie Tirpica wybuchały eksplozje, które rozrywały nadbudówki, miotając odłamki i wstrząsając całą strukturą kolosa. Kolejne bomby trafiły w centrum okrętu, niszcząc system kierowania ogniem i wywołując pożary. Fiord zmienił się w piekło. Ogień, dym i wrzask dział przeciwlotniczych mieszały się z rykiem samolotowych silników. Po kilkudziesięciu minutach nalotu Tirpitz wyglądał jak poturbowany olbrzym. Stracił ponad 100 marynarzy, a kilkuset zostało rannych. Uszkodzeniu uległy jego działa, radary i systemy elektryczne. Choć nie zatonął, jego sprawność bojowa została poważnie ograniczona. Niemieccy dowódcy wiedzieli, że każdy kolejny taki atak zbliża pancernik do katastrofy. Dla aliantów był to pierwszy prawdziwy sukces w powietrznej walce z potworem. Pokazali, że forteca z Fiordu nie jest nietykalna. Churchill po raz kolejny miał powód, by wierzyć, że dni Tirpica są policzone, ale wiedział też, że walka jeszcze się nie skończyła. Bestia nadal oddychała i wciąż mogła zadać śmiertelny cios, jeśli opuściłaby swoją kryjówkę. Po operacji Tungsten alianci byli pewni jednego: Tirpitz można zranić, ale potrzeba serii ciosów, aby go ostatecznie powalić. Londyn nie miał zamiaru odpuścić, w ciągu kolejnych miesięcy zaplanowano następne ataki, każdy coraz bardziej śmiały, coraz bardziej desperacki. To była walka na wyniszczenie. Zarówno dla niemieckiej załogi, która żyła w ciągłym napięciu, jak i dla brytyjskich lotników, którzy ryzykowali życiem, nurkując w ogień przeciwlotniczy. W lipcu 1944 roku rozpoczęła się operacja Maskot. Dziesiątki bombowców Barakuda, wspieranych przez myśliwce, zbliżyły się do Tromso, gdzie zakotwiczony był pancernik. Niemcy byli jednak przygotowani. Gdy tylko radar wykrył zbliżające się maszyny, nad fiordem uniosła się gęsta zasłona dymna. Samoloty aliantów nurkowały, lecz ich piloci widzieli jedynie mleczno-biały mur, w którym ginęła sylwetka kolosa. Bomby spadały na ośle, rozrywając skały i wodę, ale Tirpitz pozostał nietknięty. To była frustrująca porażka kolejne życie dodane do legendy o jego niezniszczalności. Brytyjczycy nie rezygnowali. Zaledwie kilka tygodni później rozpoczęto serię operacji Goodwood. Tym razem do ataku ruszyły nie tylko bombowce z lotniskowców, ale i ciężkie samoloty z baz lądowych. Niebo nad północną Norwegią rozdzierały rykoszety pocisków przeciwlotniczych, a fjord drżał pod eksplozjami. Kilka bomb trafiło w nadbudówki Tirpica, powodując pożary i kolejne straty w załodze. Jednak pancerz wciąż wytrzymywał. Stalowa bestia, choć coraz bardziej poraniona, nadal unosiła się na wodzie. W miarę jak kolejne naloty spadały na fiordy, życie na pokładzie pancernika zamieniało się w koszmar. Marynarze spali w pełnym umundurowaniu, gotowi w każdej chwili biec do dział przeciwlotniczych. Każdy odgłos samolotów oddali budził panikę, każdy alarm sprawiał, że serca biły szybciej. Tirpitz, zamiast być postrachem Atlantyku, stawał się więzieniem dla własnej załogi, uwięzionym w ciągłej obronie przed niekończącymi się atakami z powietrza. Jednak nawet najbardziej wytrzymała forteca miała swoje granice. Każdy kolejny nalot pozostawiał nowe rany, niszczył systemy i zabierał życie marynarzy. Wreszcie w Londynie podjęto decyzję. Aby zakończyć tę gehennę, potrzebna była nowa broń, coś, co nie tylko zrani kolosa, ale całkowicie rozerwie go od środka. W obliczu kolejnych nieudanych nalotów, Brytyjczycy zdali sobie sprawę, że zwykła amunicja nie wystarczy. Tirpitz był nie tylko największym pancernikiem Europy, ale i pływającą fortecą, której pancerz i grodzie wytrzymywały setki eksplozji. Potrzebna była broń o sile, która przekroczy wszelkie dotychczasowe granice. Wtedy na scenę wkroczył wizjoner, inżynier Barnes Wallis, twórca słynnych bomb skaczących, użytych wcześniej przeciwko niemieckim tamom. Teraz jego umysł pracował nad czymś jeszcze bardziej niezwykłym, bombą sejsmiczną nazwaną Tolboy. Tolboj ważył ponad 5,5 tony. Jego smukła sylwetka i specjalne stateczniki sprawiały, że spadał z ogromną prędkością, przebijając się przez ziemię lub stal, niczym gigantyczny pocisk. Nie chodziło tylko o eksplozję. Najważniejsza była fala uderzeniowa. Tolboj miał wnikać głęboko w grunt lub pod kadłub okrętu, a następnie eksplodować, wywołując wstrząs porównywalny z trzęsieniem ziemi. Dla pancernika oznaczało to katastrofę. Fala wstrząsów rozchodziła się po stalowych grodziach, łamiąc je niczym suche gałęzie. Pierwsza próba użycia talboja przeciwko Tirpitzowi odbyła się we wrześniu 1944 roku. 23 Lancasterów wystartowało z bazy w archangelsku i skierowało się ku północnej Norwegii. Pogoda była mordercza, obrona przeciwlotnicza gotowa, ale piloci wiedzieli, że mają w ładowniach broń, która może zakończyć legendę niezniszczalnego pancernika. Nad Tromsø rozległ się huk silników, a niebo rozświetliły reflektory. Niemcy otworzyli ogień, pociski smugowe przecinały powietrze jak deszcz ognia. Wtedy Lancastery wypuściły swój śmiertelny ładunek. Tolboje runęły w dół z prędkością ponad tysiąca kilometrów na godzinę. Jedna z bomb spadła tuż obok okrętu, wywołując podwodne eksplozje, które rozdarły kadłub. Tirpitz zatrząsł się, jakby uderzył w skałę. Jego grodzie pękały, zbiorniki paliwa eksplodowały, a maszynownia zalała się wodą. Choć kolos wciąż nie poszedł na dno, efekt był druzgocący. Tirpitz utracił zdolność rozwinięcia pełnej prędkości, a jego manewrowość spadła niemal do zera. Został sparaliżowany, skazany na rolę pływającej baterii przytwierdzonej do norweskiego wybrzeża. Brytyjczycy wiedzieli, że zadali mu śmiertelny cios, ale potrzebowali jeszcze jednego ostatecznego uderzenia. W Londynie nastroje zmieniły się diametralnie. Teraz każdy wierzył, że bestia może zostać dobita. Churchill wydał rozkaz przygotowania finałowej operacji, która raz na zawsze zakończy historię Tirpica. 12 listopada 1944 roku nadszedł dzień, który miał przejść do historii. O świcie z lotnisk w Szkocji poderwało się 30 ciężkich bombowców Lancaster należących do elitarnych dywizjonów 617 i 907. Każdy z nich niósł w swoim brzuchu jeden potężny tolboj bombę trzęsienia ziemi, stworzoną, by unicestwiać gigantów. Cel był jeden Tirpitz, zakotwiczony w Tromsø, wciąż uważany za niepokonanego, choć już poranionego i pozbawionego dawnej mobilności. Lot nad morzem norweskim był pełen napięcia. Piloci wiedzieli, że to być może ich najważniejsza misja wojny. Gdy w oddali pojawiły się norweskie fiordy, w kokpitach zapadła cisza. Każdy wiedział, że za chwilę rozpocznie się walka, w której stawką jest legenda niemieckiej floty. O 9.35 powietrze nad Tromsø rozdarł huk syren alarmowych. Niemcy otworzyli ogień ze wszystkich dział przeciwlotniczych. Niebo rozświetliły tysiące smugowych pocisków. Fjord zamienił się w piekielny kocioł, ale Lancastery utrzymywały szyk. Dowódcy eskadr wydali rozkaz: Bomb doors open. Sekundy zamieniły się w wieczność, gdy pierwsze tolboje runęły w dół. Jedna bomba trafiła w rejon pomiędzy wieżami z Anton i Bruno, rozrywając stalowy pancerz. Druga spadła w środek kadłuba, wywołując eksplozję, która poderwała cały okręt. Kolejna eksplozja rozerwała wnętrze, wyrzucając w górę kolumnę dymu i ognia na wysokość 100 metrów. Tirpitz zachwiał się, przechylił gwałtownie na burtę, a wewnątrz rozpętało się piekło. Magazyny amunicji eksplodowały, rozrywając grodzie i zalewając wnętrze wodą. Marynarze walczyli desperacko, by uratować okręt, ale los był przesądzony. W ciągu zaledwie 10 minut od pierwszego trafienia kolos o masie 43 tysięcy ton przechylił się pod kątem 60 stopni, a następnie obrócił się do góry dnem. W fiordzie rozległ się przeraźliwy huk, a fala wody poderwała mniejsze jednostki kotwiczące w pobliżu. Na powierzchni unosiły się setki marynarzy, wielu rannych i poparzonych, a wokół nich dryfowały szczątki kiedyś najpotężniejszego pancernika Europy. Niemieckie oddziały ratunkowe zdołały ocalić zaledwie kilkuset ludzi z dwunastotysięcznej załogi. Reszta poszła na dno wraz ze stalowym gigantem. Tirpitz, duma Kriegsmarine, stał się olbrzymim grobowcem, symbolem złamanej potęgi. Alianci wreszcie mogli odetchnąć. Bestia, która przez lata siała grozę na Atlantyku i w Arktyce, już nigdy nie podniesie się z morskich głębin. Kiedy Tirpitz przewrócił się do góry dnem i zaczął tonąć w fiordzie Tromse, ciszę przerwały krzyki ocalałych marynarzy. Setki ludzi znalazły się w lodowatej wodzie, walcząc o życie. Wielu było poparzonych, inni zostali ranni przez odłamki i ogień, a kolejni desperacko trzymali się szczątków wyrwanych z potężnego kadłuba. Na powierzchni unosił się olej napędowy i ropa, tworząc duszący, śmierdzący film, który utrudniał oddychanie. Niemieckie jednostki ratownicze rzuciły się do akcji. Małe kutry i łodzie patrolowe przeciskały się pomiędzy dymiącymi resztkami, wyciągając marynarzy na pokład. Ratownicy słyszeli stłumione uderzenia od wewnątrz przewróconego kolosa. To ci, którzy zostali uwięzieni w stalowym grobowcu, wciąż próbowali wydostać się na zewnątrz. Ciężkie cięcia palnikami i wiercenia w pancerzu trwały godzinami, a każdy uratowany człowiek był traktowany jak cud. W sumie z ponad 2000 marynarzy zdołano ocalić około 800 osób, reszta zginęła wraz z pancernikiem. W Berlinie wieść o tragedii spadła jak grom z jasnego nieba. Tirpitz był symbolem potęgi Kriegsmarine, dumą niemieckiej floty, a także propagandową perłą Hitlera. Teraz w jednej chwili zamienił się w roztrzaskany wrak. Führer wpadł w furię, obwiniając Luftwaffe o brak wsparcia powietrznego i grożąc dowódcom marynarki. W Tromso zaś wśród żołnierzy panował gniew i rozpacz. Wielu z ocalałych marynarzy nie mogło uwierzyć, że ich pływająca forteca, uznawana za niezniszczalną, legła w gruzach w ciągu kilku minut. Dla aliantów była to wiadomość triumfalna. Kiedy informacja o zatopieniu Tirpica obiegła Londyn, w siedzibie Churchilla zapanowała euforia. Premier miał powiedzieć, że oto z barków Wielkiej Brytanii spadł z najcięższy ciężar całej wojny morskiej. Prasa brytyjska grzmiała o zwycięstwie, a zdjęcia dymiącego wraku stały się dowodem, że żadna forteca, nawet największa, nie jest odporna na spryt i determinację aliantów. Wieść szybko dotarła także do Moskwy i Waszyngtonu, gdzie Tirpitz, od lat uważano za zagrożenie dla kluczowych szlaków zaopatrzeniowych. Zniknięcie tego cienia z Atlantyku i Arktyki oznaczało, że konwoje mogą teraz płynąć znacznie bezpieczniej. Zwycięstwo było nie tylko militarne, ale i psychologiczne. Alianci mogli wreszcie poczuć, że wojna na morzu zaczęła przechylać się nieodwracalnie na ich stronę. W Tromsø zaś fiord zamienił się w milczący cmentarz. Z przewróconego wraku unosiły się kłęby dymu, a fale rozbijały się o widoczną nad wodą część stalowego kadłuba. Tirpitz Niegdyś duma niemieckiej floty, teraz stał się żałosnym symbolem upadku, ostrzeżeniem dla każdego, kto wierzył w legendę o niezniszczalności. Przez długie miesiące po zatopieniu Fiord Tromse wciąż przypominało tragedii. Stalowy kolos leżał przewrócony do góry dnem, niczym gigantyczny pomnik pychy i klęski. Wrak Tirpica stał się dla mieszkańców północnej Norwegii codziennym widokiem. Zardzewiała sylwetka wystająca z wody przypominała, że nawet najpotężniejsza broń może paść ofiarą sprytu i determinacji wroga. Po wojnie rozpoczęła się żmudna akcja demontażu. Norwescy i niemieccy inżynierowie przez lata cieli stal, wyciągając fragmenty kadłuba i uzbrojenia. Potężne płyty pancerne, które niegdyś chroniły tysiące marynarzy, teraz trafiały na złomowiska. Do 1957 roku większość wraku została rozebrana. Lecz dla ocalałych z katastrofy marynarzy wspomnienie o Tirpicu nigdy nie zniknęło. Wielu z nich wspominało potworne chwile, gdy okręt przechylał się, a oni czuli, jak ich stalowy dom zamienia się w grobowiec. Tirpic, siostra słynnego Bismarcka, miał być narzędziem dominacji na Atlantyku. W rzeczywistości większość swojego życia spędził zakotwiczony w norweskich fiordach, czekając na chwilę, która nigdy nie nadeszła. A jednak jego legenda urosła do rozmiarów, które sprawiły, że alianci poświęcili tysiące ludzi, setki maszyn i niezliczone zasoby, by go unicestwić. Gdy wreszcie nadszedł dzień sądu, bomby Tolboy pokazały, że żadna forteca, choćby największa, nie jest wieczna. Fiord Tromsø stał się miejscem, gdzie zakończyła się era niemieckiej supremacji morskiej. Tirpitz, niegdyś duma Kriegsmarine, Skończył jako złom rozrzucony po norweskich stoczniach. Ale jego historia wciąż fascynuje, bo to nie tylko opowieść o potężnym okręcie, lecz także o ludzkiej odwadze, obsesji, determinacji i tragedii tysięcy marynarzy. I właśnie dlatego warto pamiętać o tej opowieści, o narodzinach bestii, o jej terrorze na morzach i o apokaliptycznym końcu, który na zawsze zmienił historię wojny morskiej. Jeśli spodobała Ci się ta historia o gigantycznym pancerniku, który padł ofiarą bomby trzęsienia ziemi, zostaw lajka, napisz komentarz co sądzisz o losie Tirpica i koniecznie zasubskrybuj kanał, by nie przegapić kolejnych epickich opowieści z historii.